Sebastian, mamy resory?
Tak. Resory?
No.
Nie, żadnych nie mamy, nic.
Nic w ogóle? Ostatnio wyrzucaliśmy tutaj taką ramę i miały być z niej zostawione resory, most, wał, to leży jeszcze na złomie?
Trzeba było sprawdzić. Może jeszcze leży.
Dobra, ja to ogarnę. Halo, halo?
Halo, słucham.
Proszę pana, miałbym te resory.
Jaka cena?
To bardzo ładne resory, naprawdę. 600 zł.
Nie, to jest drogo. Chyba 500 za sztukę.
Sprzedajemy za 500.
Mogę być?
Dobra, niech będzie. Niech bierze za 500.
Dobra, proszę pana, to 2000 za ten komplecik, 4 sztuki. Proszę wysłać SMS-a na ten numer. Dzisiaj po południu wysyłamy to kurierem.
Dobra, dzięki. Będę za słucham. Dobra.
Dziękuję, pozdrawiam.
Dobra, na razie.
Sebastian, tyle razy wam powtarzałem, że na złom zawsze zdążymy wyrzucić. Jak jest rama z ciężarówki, to wycinamy z niej zawsze resory, zostawiamy wał, most, bo to się sprzedaje. Nie wiadomo, kiedy klient po to zadzwoni. A ja to teraz muszę wygrzebać ze złomu. Nie wiem nawet, czy przypadkiem to już nie pojechało dawno na hutę.
Dobra, Paweł, będziemy zostawiać następnym razem.
To weź sobie to gdzieś zapisz, a ja pójdę się dzisiaj osobiście tym zajmę, ale o tym pamiętaj.
Dobra, będziemy zostawiać.
Wina dzisiaj leży tak naprawdę po stronie Sebastiana. Chociaż tak do końca nie wiem, czy po prostu tego nie zlecił, a orły tego nie wycięły. Na początku opieprzyłem jego, no bo on jest jakby odpowiedzialny o kwalifikację części do wyjęcia. Co wy tu robicie?
Dobra.
No, przyjmujemy samochód.
Przyjmujemy auto.
Tak, i co ty tutaj masz? Klasyfikację robisz, tak?
Katalizatora nie ma, tak.
Dopiero Sebastiana opieprzyłem, bo tutaj stała taka piękna ciężarówka i miały być też z niej zostawione resory, most i wał. I nie ma nawet śladu po tej ciężarówce. A po resorach i tego też nie ma w ogóle śladu.
Ale my nic o tym nie wiemy.
Nie wiem, gdzie to jest.
Ale nie mieliśmy w ogóle jakiejś żadnej kartki.
Ale to do nas pretensja?
A do kogo?
No to do Sebastiana miałeś pretensje.
To ja jeszcze mam, nie dość, że zgłaszać Sebastianowi, co jest do wyjęcia, Sebastian ma zgłaszać, komu ma zgłaszać? Mi i ja mam to wycinać?
Nie, no to powinien nam zgłosić.
No właśnie, o to chodzi.
A nie zgłaszał wam?
A skądże?
Jeżeli nie mamy kartki, to nie mamy, nie wiemy, co zrobić.
A nie wszystko my tylko.
Dobra, to teraz powiem wam tak. Huk mnie to obchodzi. Klient zadzwonił i daje 2000 za te resory. 4 resory, 2000. Prosta robota. To miało być na półce, tego nie ma.
Bardzo dobra cena.
Huk mnie to obchodzi, ta rama musi gdzieś tam być. Idziemy jej znaleźć.
A, gdzieś tam to pierdolnik trzeba najpierw u siebie zrobić w biurze, a potem nikt się nie czepiać nas.
Ja już w biurze zrobiłem porządek, a teraz przyszedłem do was robić porządek. A teraz wspólnie pójdziemy i znajdziemy tą ramę i zrobimy porządek. Ta igła w stogu siana musi gdzieś być. I wy ją znajdziecie właśnie, wy. Tak, wy.
My, tak, my. Sebastiana poproszę.
W biurze mają b***el. Nie dają nam konkretnych zleceń, co mamy wyjąć z samochodu, a Paweł, jak to Paweł, przylatuje z wielkim hukiem w kur...